Witam w drugiej odsłonie remontu przyszłego biura Fit and Fun,
czyli miejsca pracy, sportu i relaksu. W tym materiale suche tynki, ile trwa wykonanie ładnej, równej ścianki oraz jakie są tego koszty, dlaczego pod płytami położyłem płyty budowlane i czym one się różnią od karton gipsu, podstawowe zasady dobrego szpachlowania oraz nowa gładź Atlas Go idealna pod wałek. Sprawdzimy, ile czasu zajmuje wygładzenie dziesięciu metrów kwadratowych oraz jakie są tego koszty.
Przewód wchodzi do pomieszczenia tutaj. Biegnie on za płytą do tego miejsca, gdzie będzie pierwsze gniazdko. Dalej idzie górą na drugą ścianę. Potrzebne jest więcej gniazdek, dlatego zaczynam od zaznaczenia punktów.
Warto zacząć od przemyślenia, gdzie chcemy gniazdka i rozprowadzenia przewodów. U mnie prosta sprawa, przedłużę prąd na dwa dodatkowe gniazdka, tam gdzie planuję urządzenia elektryczne. Wykułem bruzdę, najwygodniej było tuż pod płytą i prowadzę przewód trzy razy dwa i pół milimetra. Wywiercałem otwory wiertłem szóstką i mocowałem na uchwyty. Dobrałem otwornicę, wywierciłem tam, gdzie zaznaczałem, sprzątnąłem, zagruntowałem i osadzałem puszkę na gips budowlany razem z przewodami. Zwróć uwagę, żeby puszka była w poziomie równo ze ścianą. Warto też przed klejeniem zdjąć białą izolację, by w środku były pojedyncze przewody, choć ja tego nie zrobiłem. Nie dawałem też peszla, bo tu jest zbędny. Można też osadzać bez przewodów, później je doprowadzić, czasem lepiej, są różne techniki. Tu dorzuciłem trzy puszki.
No i jeszcze taka sprawa, że dalej puściłem przewody dołem, czyli listwy przypodłogowe, żeby nie uszkodzić przewodu, będę musiał montować na klej. Zajmę się teraz takimi dziurami, trzeba to jakoś wyrównać.
Usuwam niezwiązane elementy ściany, zmiatam i gruntuję dla zwiększenia przyczepności. Po kilkunastu minutach, jak grunt wchłonie, urobiłem klej gipsowy i wkleiłem kawałki płyt. W tym przypadku chodzi mi o to, żeby zrobić tylko takie podkładki, bo i tak będę oklejał całą ścianę.
Przejdźmy teraz na tą ściankę, gdzie przykleję płyty gipsowe.
Młotowiertarka z funkcją kucia i usuwam ze ściany, co by tam przeszkadzało, wystającą zaprawę, boby gipsu, widoczne nierówności. Zmiotłem z kurzu i zagruntowałem powierzchnię, żeby zmniejszyć chłonność, aby poprawić przyczepność dla kleju oraz żeby prawidłowo związał, to znaczy nie za szybko oddał wodę w ścianę.
Zagruntowane, sprawdźmy teraz, jak wygląda ściana. Generalnie najlepiej laserem. Włączamy wiązkę pionową. Przystawiam do ściany tak, żeby mniej więcej było w linii.
Na całej długości.
Laser jest blisko ściany i im wyżej, to ucieka trochę z pionu.
To samo widać na poziomicy, natomiast dzięki laserowi i pionowej linii trzysta sześćdziesiąt stopni masz podgląd na całą ściankę, co pozwala na lepsze zaplanowanie klejenia.
No ale to dobrze wychodzi, bo na dole mniej kleju, na górze więcej, no i schowają się przewody.
Przygotowanie płyty. Docinam nożykiem na wysokość, zostawiam jeden do dwóch centymetrów luzu, odciąłem w narożniku na zabudowę z O S B.
Urabiam wiaderko kleju gipsowego młotowiertarką akumulatorową. Może nie jest to fachowo, ale pięć do ośmiu kilogramów zaprawy to nie potrzeba specjalistycznych mieszadeł. Zaprawa nie za gęsta, nie za rzadka, taka gumowata, łatwo wtedy nałożyć stożkowate placki, na których będzie większy zakres ustawiania płyty.
Zaznaczam metr dwadzieścia, tyle ile ma płyta.
Żeby wiedzieć, dokąd nakładać, no i tak jak patrzyłem pod laser, na dole mogą być mniejsze placki, im wyżej większe. Oczywiście tak na wyczucie, nikt nie będzie latał z miarką. Ile tych placków, obramówka wokół, pionowy pas w środek, tak co około trzydzieści centymetrów, no i kilka daję też pomiędzy. Kładę podkładki, żeby karton gips nie stał bezpośrednio na betonie, nie ciągnął wilgoci i lecę z dociętą płytą. Można było też sprawdzić przed plackami, czy w ogóle pasuje, bo różnie to może być. Dobra ustawianie, dół mogę dobić, bo tam ma być najbliżej ściany, pomocny też może być laser, bo dzięki niemu widzę, czy nie przekosiłem płyty. Powinna być ta sama odległość na całej długości ścianki i co ważne, aby dalej zmieściły się kolejne płyty. Dół jest ok, zatem ustawiam na krawędziach do pionu, raczej nie zalecam uderzać poziomicą, żeby nie rozkalibrować oczka, no chyba że masz już taką popsutą. Do uderzania w płytę lepsza będzie łata murarska. Ja ogólnie staram się najpierw ustawić pionowe krawędzie, sprawdzam w poprzek, czy jest linia, jeśli trzeba, to na środku też uderzam, ale delikatnie, żeby nie wklęsło, bo później ciężko odciągnąć i mamy problem. Ważna jest ta pierwsza płyta, bo od niej ustawiasz kolejne, musi być równa na całej płaszczyźnie. To podglądasz pod poziomicą, no i istotne, aby dalej też weszły kolejne płyty, ale żeby znowu nie odchodzić zbytnio od ściany. Patrzysz, jak dalej wyjdzie pod łatą albo linią lasera. Po ustawieniu resztkę kleju wrzucam pod płytę na łączeniu i można odczekać kilkanaście minut, aż klej zwiąże, wtedy będzie twarda, sztywna płyta bazowa, ale jak masz w prawej, nie popsujesz jakoś tej pierwszej, to lecisz od razu dalej. Nałożyłem placki, dobrym pomysłem może być podgląd pod laserem, jakiej dawać wielkości i wrzucam płytę. Delikatnie dobijam i teraz chodzi o to, żeby jak najdokładniej przerzucić linię płaszczyzny z tej pierwszej płyty, używając długiej łaty. Tylko trzeba też uważać, bo tutaj na przykład dobijałem i widzę, że dobiłem za dużo. Będzie trzeba odciągnąć jakimś drutem. Tak idąc w górę sprawdzam poziomicą i uderzam. Powiedzmy, że jest zepsuta. Patrzę w każdą stronę, pod skosem, prosto, czy jest pion. Staram się jak najdokładniej, a jak gdzieś wciągnęło, to poprawiam. Czasami zdarzało się nawet, że odrywałem płytę, dostawiałem jeszcze raz. Na ustawienie mamy od dziesięciu do trzydziestu minut, zależy od kleju, temperatury. Pamiętaj tylko, aby mieszać klej w czystym wiadrze, bo resztki zaprawy mogą przyspieszyć wiązanie.
A jak można jeszcze uprościć sobie ustawianie płyt?
Ustaw laser równolegle do powierzchni, ale w pewnej odległości do frontu płyty, na przykład trzy centymetry. Zaznacz ten wymiar na łacie, którą będziesz ustawiał. W ten sposób stworzysz idealny wyznacznik pod dobijanie. Wystarczy dociskać płytę pionowo, poziomo, pod skosem, tak by linie się zgrywały. Została ostatnia płyta, nałożyłem placki na ścianę, ale można też na płyty i różnie robiłem. Czasem na płycie łatwiej nakładać stożkowe placki, ale nakładając na ścianę mamy większą pewność, że dobrze zwiążą z podłożem. Na kąty dziewięćdziesięciu stopni w narożnikach tu nie patrzyłem.
Ale warto zwrócić na to uwagę na przykład w łazience, przy wannie czy brudziku.
Tu była w miarę równa ścianka. W przypadku większych krzywizn, gdzie idzie tego kleju ponad dwa trzy centymetry, to lepiej wcześniej podrównać pasami płyt, ewentualnie montować taką przedściankę na M-systemie. To teraz trzeba doprowadzić do porządku tą ściankę.
Można by ją wygładzić, choć jest podziurawiona jak durszlak, na przykład osiatkować i pojechać gipsem. Ale ponieważ zostały mi kawałki płyt, to przykleję. Wiem, że zmniejszam powierzchnię, ale o te piętnaście milimetrów mniej nie będę płakał. Poza tym jest tu jeszcze wystający fundament, ale o nim za chwilę. Ile kosztuje materiał na taką pracę? Tutaj poszło sześć dwumetrowych płyt, dwa worki kleju plus unigrunt, także dużo materiałów nie potrzeba. Koszt dwieście dwadzieścia złotych na czternaście metrów kwadratowych, czyli w przybliżeniu za szesnaście złotych mamy metr kwadratowy wyrównanej gładkiej ściany, choć surowej, bo jeszcze szpachlowanie oraz narożniki. Płyty można kleić również na pianoklej, ale na krzywych powierzchniach ja preferuję klej gipsowy, na którym lepiej się ustawia.
Karton gips przyklejony. Z tej strony szybka naprawa. Wyciąłem kawałek zniszczonej płyty gipsowej. Dociąłem taki, żeby pasował. Od razu też sfazowałem i przyklejam.
Klej, płyta, łata lub poziomica równam do powierzchni ściany. W ten sposób można robić naprawy, byle schowała się płyta. Resztę zaszpachluję, ale wcześniej zagruntowałem.
Czemu kleiłem płyty wyżej? Raz, że płyta dwumetrowa jest za krótka. Druga sprawa to fundament odstaje i musiałbym się jeszcze odsunąć, żeby go zakryć. Poza tym, mimo iż nie przechodzi tutaj raczej wilgoć, to warto byłoby go odizolować.
I tu wchodzi płyta ze styroduru, są różne grubości, cztero oraz sześć milimetrowa schowa się tak, że zlicuje się z karton gipsem. Standardowo zagruntowałem, ale do klejenia płyty budowlanej urobiłem klej cementowy wysokoelastyczny. Z doświadczenia wiem, że lepiej będzie trzymał się powierzchni płyty budowlanej niż klej gipsowy, co też widać na takim szybkim teście, gdzie placek gipsowego po prostu odpadł, cementowy zerwał warstwę zaprawy z płyty budowlanej. Nakładam klej, przyklejam i dociskam poziomicą, żeby było równo. Płyta budowlana jest dużo droższa od kartonowo-gipsowej. Dla przykładu jeden metr kwadratowy białego kartonu to dziesięć złotych, płyty budowlanej o tej samej grubości osiemdziesiąt złotych. Natomiast styrodur ma swoje zalety, takie jak wodoodporność czy lepsze parametry izolacyjne i jest świetnym materiałem do łazienek lub właśnie do izolacji na przykład fundamentów. Co do obróbki oraz montażu, podobnie jak z karton gipsem, zresztą zachęcam do obejrzenia filmiku, jak z płyt budowlanych zbudowałem łazienkę. Link w opisie. Zwróćcie też uwagę na coś takiego, nałożyłem klej na płytę, całkiem spore placki, docisnąłem, ustawiam poziomicą, niby wszystko ok, ale oderwijmy płytę i jak widać to te placki jakby w ogóle nie związały z podłożem, zostały tylko lekko ściśnięte. A później mamy odparzające płytki czy płyty gipsowe. Przyczyn może być kilka, za małe placki, wilgotna lub zapylona ściana, zbyt gęsty klej. Może warto też zrobić warstwę szczepną klejem na ścianie, co właśnie uczyniłem, przykleiłem z powrotem.
I to tyczy się płyt gipsowych, styropianu na elewacji czy płytek gresowych.
Dobra, teraz klejenia dziur, ciąg dalszy.
Wracam do kawałka płyty i w te szczeliny wrzucam klej gipsowy. Nie daję żadnej siatki ani innego zbrojenia, bo te elementy skleją się razem i nie widzę tu możliwości pracy materiałów i pękania. W narożniku też zakleiłem klejem gipsowym.
Tutaj mi wyszła taka nieestetyczna dziura, no ale jest to do zrobienia, do wyszpachlowania.
Proste krawędzie płyt fazuję pod skosem i gruntuję te suche, sypkie części gipsu. Myślę, że to trochę poprawia przyczepność dla gipsów i innych zapraw. Po wyschnięciu wrzucam klej gipsowy albo masę do łączeń, tylko tak, żeby też połączyć, skleić się ze ścianą, a nie zrobić tylko taki wiszący kawałek zaschniętego gipsu. W dziurę w suficie wkleiłem dwa kawałki płyty, ta wierzchnia jest sfazowana, zagruntowana, po wyschnięciu skleiłem i zaszpachlowałem, ale w tym przypadku akurat masą do łączeń Atlas Stoner, która nie wymaga taśmy. Tą samą masą szpachlowałem również łączenia płyt i nie wklejałem siatek, taśm amerykańskich, fizelin, płyty są przyklejone, nie pracują. Robiłem tak nieraz i pęknięć nie było, ale rozumiem też, jak ktoś dla pewności wkleja taśmy, no bo w zasadzie chyba nie zaszkodzi, a dodatkowo zbroi. A co z połączeniem płyty budowlanej? Tu akurat zdecydowałem się na pianę, dokładniej pianoklej, który wcisnąłem w szczeliny. Po wyschnięciu przyciąłem nożykiem, tylko w tym przypadku zaszpachlowałem geoflexem. Czemu? Ponieważ bardziej ufam połączeniu kleju cementowego z pianą niż gipsów. Piana nie jest twardym materiałem, dlatego dodatkowo osiatkowałem. Zrobiłem też szybki teścik, klej cementowy i gips na piance montażowej i odczuwalne było, że gips łatwiej się kruszył i odspajał od piany, choć szczerze spodziewałem się bardziej spektakularnego sukcesu na rzecz kleju cementowego. Pianoklejem wypełniłem także część połączeń karton gipsu, bo czemu nie, czy to robi różnicę? Generalnie nie wczuwałem się tutaj zbytnio w te łączenia, nie robiłem fachowych połączeń ślizgowych. Bardziej kombinuję i dzielę się z wami doświadczeniem, ściany i tak nie są szykowane pod malowanie. A jak wy wykonujecie szpachlowania płyt, piszcie w komentarzu.
Tu też mam taką sytuację, wiszącą płytę i trzeba to jakoś naprawić.
Taka sytuacja, że sufit mocowany jest na paskach płyty O S B zamiast standardowej konstrukcji i na końcówce chyba podczas burzenia ścianki O S B odskoczyło, płyta wisi. Podparłem, zablokowałem i chciałbym zakołkować,
ale wcześniej, ponieważ zostało mi jeszcze kleju, to wrzucę tutaj, gdzie nie ma tynku.
Zawsze ten materiał, co zostaje, staram się gdzieś wykorzystać. Wyrównałem, ale też wrzuciłem pod płytę. Po związaniu robię otwory wiertłem ósemką w miejscu, gdzie była konstrukcja O S B, jak również tam, gdzie związała masa gipsowa. Zakołkowałem i naprawione. Na koniec osadziłem narożniki w oknie i przy suficie, zostawiam do wyschnięcia.
Narożniki szpachlowania, te wszystkie grubsze rzeczy porobione, zrobiło się kolorowo. Biorę się za kolejny etap gładzie na sufitach.
Wyskrobałem, co by tam mogło przeszkadzać, po czym by skakała paca. Okleiłem O S B, żeby nie zabrudzić. Najpierw zagruntuję niekapkiem, który do gruntowania sufitu świetnie się nadaje.
bo jest gęsty i nie będzie kapał z wałka. Małym wałkiem odciąłem w narożnikach, dużym pojechałem resztę i zostawiam na jakieś dwie godziny do wyschnięcia. I tu wjeżdża nowa gładź Atlas Go, która stworzona jest pod wałek, ale również agregat oraz tradycyjne nakładanie pacą.
Mam tu jeszcze taki zestaw pac od firmy Motiv, który dostałem rok temu, ale nie miałem okazji jeszcze tym robić.
Kij i trzy rozmiary pac, wezmę sześćdziesiątkę. Pióra takie szczególnie zalecane są do wykonywania szybkich gładzi w połączeniu z metodą nakładania natryskiem lub wałkiem.
No i oczywiście wałek do nakładania gładzi.
I lecimy. Dodałem do wiadra szklankę wody i wymieszałem, żeby na wałek gładź była nieco rzadsza. Namaczam porządnie wałek we wiaderku i rozprowadzam materiał na suficie, który jest prosty, ale robię taką widoczną strukturę i nie zostawiam pustych miejsc. Przy krawędziach też staram się, żeby tej gładzi było. Sufit ma dziesięć metrów kwadratowych, trochę ponad trzy na trzy metry. Wilgotność powietrza jest tutaj wyższa, temperatura mniejsza niż w mieszkaniu, coś około piętnastu stopni, także bez obaw nakładam gładź na cały sufit. Ile zajęło mi nałożenie warstwy gładzi na dziesięć metrów kwadratowych? sześć minut. No dobrze, ale trzeba jeszcze wygładzić. Oczywiście robię to od razu, bo gładź może szybko ściągnąć. Tak jak wspominałem, zależy to od temperatury, wilgotności, ale również chłonności podłoża. Gładziłem packą sześćdziesiątką, czas pięć minut, czyli razem zajęło mi to jedenaście minut, ale myślę, że spokojnie mogę policzyć dziesięć, bo czasem to głaszczę się dla samego głaskania, bo się wydaje, że będzie lepiej, natomiast nie ma co się zbytnio przejmować, przecież nakładamy później na drugi raz. Na mniejszy sufit również nałożyłem gładź i wygładziłem, z tym, że to nie była płyta i sporo krzywizn.
Na tym drugim suficie już tak pięknie to nie wyszło. Jest sporo takich plam nierozsmarowanej gładzi. No wynika to z tego, że sufit jest po prostu krzywy.
Nie ma co na siłę głaskać, dorzuciłem w tych miejscach materiału, poprawiłem i zostawiłem do wyschnięcia. Na pierwszy sufit wróciłem po dwóch godzinach, kiedy gładź jest wilgotna, ale już się nie marze, to znaczy związała, ale nie wyschła. Można wtedy nakładać metodą mokre na mokre, natomiast jeśli gładzisz po wyschnięciu, to zaleca się powierzchnię wcześniej zwilżyć wodą. I głaskam ponownie, generalnie dobrze mi się robiło nowym Atlasem Go, gładź łatwo i równo się rozprowadza, nie leciało mi na głowę, dobrze trzyma się wałka. Jest elastyczna, to znaczy nie jest jak guma, ale jak pisze producent, dzięki wysokiej zawartości polimerów jest mniejsza możliwość pojawienia się rys, co sprawdziłem na kawałku karton gipsu i przy delikatnych prężeniach rysa się nie pojawiła. No dobrze, podsumujmy. Czas pracy dwukrotnego wygładzania dziesięciu metrów kwadratowych to dwadzieścia minut, oczywiście z przerwą na związanie gładzi. Pozostało szlifowanie. Mam tu nowy odkurzacz Gaz czterysta i małą szlifierkę Gex sto dwadzieścia pięć. Zestaw ten zapewnia bezpyłowe szlifowanie, oczywiście można podłączyć i jechać żyrafą, jednak ja nie przypadam zbytnio za dużymi szlifierkami, wolę małą i z nosem przy ścianie. A ten niepozorny Gex jest akumulatorowy i sprawdza się przy szlifowaniu gładzi, szczególnie na pofalowanych powierzchniach, gdzie wszędzie dojdzie. I przecież zazwyczaj po dwukrotnym wygładzeniu chodzi tylko o delikatne wyszlifowanie nierówności.
Gładź Atlas Go ma jeszcze taką fajną cechę, że dokładnie widać, gdzie było szlifowane. Po nałożeniu jest delikatnie kremowa, po szlifowaniu biała. Także jaśniejsze pola oznaczają, że było już tam szlifowane. Wyszlifowanie tego sufitu przy ciągłej pracy to pół godziny, także wychodzi na to, że ten dziesięciometrowy sufit na gotowo zrobiłem w pięćdziesiąt minut. Gdybym go jeszcze zagruntował, to godzinka. Oczywiście w praktyce z przerwami na schnięcie, kanapkę, przygotowania, mycie narzędzi wyjdzie dłużej, ale sama praca z wałkiem oraz szlifowanie są błyskawiczne. Na tą część sufitu poszło około dwudziestu kilogramów materiału plus grunt, koszt sto złotych. Drugi sufit również skończyłem. Koniec prac gipsowych oznacza też mniej bałaganu. Pozostały prace wykończeniowe. Do zobaczenia.